Elo, elo 320, jak to mówią moje dzieci. Ja wiem, że to przestarzałe hasło, ale przynieśli to niedawno z przedszkola. Słuchajcie, dzisiaj korzystam z tego, że ostatnio udało mi się nabyć drogą kupna na popularnym portalu do zakupów lokalnych starą wkrętarkę Black Deckera 10V, która jest tak martwa, że jak tylko podamy napięcie na ten silnik, to zaczyna z niego dymić, więc ta część jest już praktycznie nieużywalna. Zostawię sobie tylko ten przełącznik, bo mam drugą wkrętarkę Black Deckerową, więc gdyby tamten uległ uszkodzeniu, to takie rzeczy zawsze warto mieć. A korzystając z tego, że chciałem z niej tak naprawdę wykorzystać tylko podstawkę do baterii, z którą też będę wiązał pewne nadzieje na przeróbkę tych akumulatorów, które już trochę zdychają, ale to temat na osobny odcinek. Dzisiaj planuję zrobić lampkę na baterię do pracy gdzieś w terenie. Mam tutaj taki zakupiony kiedyś, zamontowałem takie w samochodach w bagażniku. Świetne rozwiązanie, lampka LEDowa, która naprawdę daje sporo światła. Spróbuję teraz na szybko podłączyć. Zobaczycie, jak to naprawdę daje radę i polecam coś takiego w bagażniku. Późnym wieczorem to te pojedyncze żaróweczki, które tam niby mają coś rozświetlać, to nie za wiele dają w porównaniu z tym. Nie wiem, jak to będzie widać na kamerze. Teraz pewnie trzeba zaczekać chwilę, żeby ostrość wróciła. Bateryjka jest 10,8V, więc trochę za słaba niby do tych lampek, które są przystosowane do zasilania 12V, albo tak jak w samochodzie, no to mamy 14,4, ale jak sami widzieliście, daje to naprawdę sporo światła. Są na Allegro do kupienia gotowe nadstawki na akumulatory Black Deckerowe. Natomiast taka podstawka kosztuje 30 parę złotych plus wysyłka, a ponieważ ten akumulator i tak nie będzie mi już do niczego potrzebny, bo tak jak mówiłem, ten silnik jest do wyrzucenia i nie będę z tego korzystał, to nie ma żadnych przeszkód, żeby zlikwidować ten ząbek do zaczepiania i po prostu domontować tutaj od góry uchwyt na tą lampkę. Jedyne, na co musimy uważać, to to, żeby zostawić tutaj tyle miejsca, żeby dało radę zaczepić ładowarkę, czyli już widzę, że nawet po usunięciu tego ząbka do zaczepiania zostaje tutaj troszeczkę za mało, widzicie? Jest to, o, więc będzie może troszeczkę zabawy. Pewnie trzeba będzie to nawiercić jakimiś dwoma cienkimi wkrętami albo złapać na nitach. Zobaczymy, jak to wyjdzie w tym miejscu. No to tyle słowem wstępu. Działamy!
Taki mini pro tip, jeżeli już wyrzucam oczywiście do elektrośmieci jakieś sprzęty typu zasilacz komputerowy, to zawsze wcześniej ucinam wiązkę, bo to się naprawdę często przydaje. Mamy fajne, grubsze lub cieńsze, ale przydatne przewody w różnych kolorach i tak jak tutaj mamy na przykład czarny i czerwony, to akurat jest dosyć łatwe do znalezienia wszędzie, ale potem będę lutował fragment do ładowarki, do baterii, gdzie mamy już czarny, czerwony i sygnałowy biały. No i z takich właśnie wiązek zawsze łatwo jest sobie wyciągnąć odpowiedni przewód, dzięki temu zmniejszamy ryzyko pomyłki. Słuchajcie, myślałem nad tym intensywnie przez jakieś 20 sekund i doszedłem do wniosku, że nie ma sensu wymyślać koła na nowo. Spróbuję to po prostu wkleić w tym miejscu na gorący klej. Ja wiem, że to może nie jest najtrwalsze znane światu lepiszcze, ale myślę, że w tym miejscu on nie będzie narażony na żadne drgania ani uszkodzenia z zewnątrz i spokojnie da sobie to radę. Będzie to ukryte tutaj. Jeżeli kiedyś się odklei, no to będę myślał nad jakąś alternatywą. Usunąć gorący klej to jest 30 sekund roboty i wtedy się to wklei na jakąś żywicę albo coś intensywniejszego jeszcze, jakiś klej dwuskładnikowy. A póki co zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi. Także lutujemy.
No i ząg, słuchajcie, zlutowałem i ku mojemu zaskoczeniu nie działa. No i nie wiem, czy to przed chwilą nagrywałem, czy nie. Być może na ten moment przerwałem. Zastanawiam się, co jest. No i wziąłem kawałek metalu. Świeci. Czyli chyba trafił mi się felerny switch. No nic. Wylutujemy, wlutujemy następny. No i gotowe, słuchajcie. Skręcone. Z tyłu wygląda to tak. Czy to estetyczne? Oczywiście, że nie. Czy działa? No a chyba to jest najważniejsze. Sprawdzamy jeszcze, czy ładowarka podchodzi. Bez problemu. Wszystko dobrze. I przy okazji recycling 100%.